Cześć, nazywam się Gabriela Całun i jestem aktorką Teatru Niewielkiego w Warszawie. Na co dzień gram w spektaklach Puf, Dziwaki, Dobranoc Jaśku, Niebowoda oraz Raz, dwa, trzy. Jak wiecie, nasz teatr, tak jak wszystkie inne teatry w Polsce, ma teraz przerwę, ale mam nadzieję, że już niebawem znowu się spotkamy. Robiąc wiosenne porządki, na które teraz wszyscy mamy trochę więcej czasu, yy, i przetrzepując swoje szafy, w jednej z nich znalazłam taki oto zeszyt. No niby zwykły zeszyt, nieciekawy, nie za duży, ale co jest w środku? Otóż w środku są wiersze i wierszyki, które napisałam jako dziecko. I dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić jednym z nich. Jest to mój ulubiony wierszyk. Jesteście gotowi? Hmm? To bardzo stary zeszyt. A żeby nie było, że zmyślam, to proszę bardzo. Tutaj pięknym szkolnym pismem, jak spod linijki, napisany wierszyk. Leśny bohater. Pewien mrówek z mrowiska szuka w domu smoczyska. Chce się bawić w rycerza, złapać stwora zamierza. W ręku ma igłę sosnową, by go mocno kujnąć za głową. Odważny jest to mrówek. Nie boi się nawet makówek, którymi smok straszliwy może mu zburzyć dom na niby. Nasz leśny bohater w żadnej sytuacji nie boi się nigdy walecznych komplikacji. Liczy, że wygra ze smoczyną, by potem patrzeć na nią z dumną miną. Mrówek czekał i czekał na złego potwora. Czekał aż rok z miesiącami dwoma. Czekał i czekał na swego wroga, aż miecz mu usechł. I tak się skończyła bitwa sroga. Warszawa, pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Hej! Jestem ciekawa, czy wy macie swojego bohatera. Może wspólnie z rodzicami napiszecie o nim krótki wierszyk albo po prostu go namalujecie. Jestem bardzo ciekawa waszych prac. Podzielicie się nimi z nami na naszej stronie internetowej? Czekamy z niecierpliwością. Miłego dnia!